Uh-oh.
Aha. Cóż to jest za zawód? Odpowiedz proszę. To właśnie policjantka. O tak, to ona! To policjantka. To jest nasza policjantka. Policjantka mądra i dzielna. Di-da-du, hej, hej, hej. Cóż to jest za zawód? Odpowiedz proszę. To weterynarz. O tak, to ona. Weterynarz. O tak, to ona. Weterynarz jest dobry i miły. Di-da-du, hej, hej, hej. Cóż to jest za zawód? Odpowiedz proszę. To jest właśnie strażak. O tak, to on! Strażak. O, strażak to właśnie on. Strażak jest odważny i bystry. Di-da-du, hej, hej, tak. Cóż to jest za zawód? Odpowiedz proszę. To jest astronauta. O tak, to on! Astronauta. Astronauta to właśnie on. Astronauta jest bardzo dzielny. Di-da-du, hej, hej, hej.
Jej!
Cóż to jest za zawód? Odpowiedz proszę. To jest piekarka. O tak, to ona! Piekarka. Piekarka to właśnie ona. Piekarnia pachnie bardzo ładnie. Di-da-du, hej, hej, du.
Pycha!
Cóż to jest za zawód? Odpowiedz proszę. To nauczycielka! O tak, to ona! Nauczycielka. Nauczycielka. O tak, to ona! Nauczyciel jest mądry i bystry.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Di-da-du, hej, hej, hej.
Pomocy, pomocy, pomocy!
O nie, tak tu wysoko! Uwolnijcie mnie stąd! Pomocy!
Słyszysz czyjś krzyk, bracie?
Tak, ktoś wzywa pomocy.
Jestem tutaj!
Księżniczka? Co, co mamy robić?
Musicie przejść trzy poziomy i zebrać trzy magiczne gwiazdki, by mnie uratować!
Zróbmy to!
Zacznijmy grę Super Mario!
Wow, to śnieżny pokój!
Ale gdzie nasze zadanie?
Pomogę im!
Aha!
Juhu! To wiadomość od księżniczki.
Otwórzmy ją.
Musimy otworzyć szczęśliwe pudełko.
Zróbmy to razem.
Wow!
To śnieżne królestwo.
I jest bardzo zimno. Spójrz, to źli kolesie.
A może tak?
Świetny pomysł, siostro.
Zawalczmy ze złoczyńcami!
Wow! Mam lepszy pomysł. Wow! Patrz! Wow! Załaduj! Jeszcze jedna.
O, bracie, spójrz! To nasza gwiazda!
Wow! Tak, udało się!
Doskonale!
Odkryjmy drugi pokój! O, tak!
Wow!
Wow! Wow, jaki mały grzybek!
Szybciej, proszę!
Sądzę, że to czas na drugi poziom.
Wow!
Wow! Nigdy nie widziałam tak wielkich grzybów!
Moglibyśmy z tych grzybów zrobić co najmniej sto śniadań. Aha!
To moje! Zostaw mojego przyjaciela.
Przepraszam.
Przepraszam, po prostu szukamy magicznej gwiazdy.
Masz na myśli tę gwiazdę? Nie, nie, nie. Musicie pozbierać grzyby do tych koszyków.
Okej. Pozbieram zielone i niebieskie grzyby.
Zbiorę pomarańczowe i żółte.
Do dzieła.
Świetnie!
Ostatni.
Gotowe! Zebraliśmy wszystkie kolory, zielony i niebieski.
Żółte i pomarańczowe.
Dobra robota.
Tak, przeszliśmy kolejny poziom. Zakochałam się w tej niezwykłej roślinie.
Słyszałaś to?
Nudno tu, uratujcie mnie!
O, to nasza biedna księżniczka. Musimy się pośpieszyć.
Chodźmy na trzeci poziom.
Co?
To królestwo tęczy.
Naprzód!
Super!
O, tak, okej.
Wow! Że co, proszę? A co to?
Mam coś, czego szukacie. Znajdźcie pieniądze, żeby to kupić.
Co?
Co?
Czy one są w tęczy?
Tak.
Okej, spróbujmy.
Czerwony jest pierwszym kolorem tęczy.
Fioletowy jest ostatnim kolorem tęczy.
Do dzieła.
O, tak! Znalazłam ją! Błyszczącą monetę!
Też ją znajdźmy.
Naprzód!
Tak, mam ją!
Pomarańczowy jest drugim kolorem tęczy.
Ciemny niebieski to szósty kolor w tęczy.
Do dzieła!
Znalazłam kolejną.
Znalazłem!
Żółty jest trzecim kolorem tęczy.
Niebieski jest piątym kolorem tęczy.
O tak!
Wow!
Znalazłam kolejną monetę.
Tak!
Zielony jest
Czwartym kolorem tęczy.
Znaleźliśmy ostatnią!
Hej, Zbirze, gdzie jesteś? Chodź tu!
Gdzie moja forsa? Wow, złoto!
Naprzód! Nie wierzę, że skończyliście!
Teraz musimy włożyć gwiazdki do tej maszyny.
Niesamowite!
Fantastycznie!
Są tak blisko!
Naprzód! Tak!
Dziękuję, moi bohaterowie!
Ale jak ona się stamtąd wydostanie?
Hej, patrz!
Naprzód!
Tak!